Kadry w pigułce, czyli praktyczny przewodnik po świecie prawa i rynku pracy. Uczę, ustrukturyzowuję, uświadamiam. Mam na imię Donata i jestem Twoim przewodnikiem po świecie prawa i rynku pracy. Zapraszam do dołączenia do mojego podcastu. Daj się usłyszeć i dołącz do rozmowy podczas podcastu w formie wywiadu. Pozostań partnerem odcinka, a jeśli spodoba Ci się to, co robię, wspieraj moje działania za pośrednictwem PATRONITE. Przedsiębiorcy mogą obawiać się organów podatkowych z różnych powodów. Złożoność przepisów podatkowych, strach przed kontrolami, kary, grzywny, nawet może to być obawa o reputację firmy. Drenaż zasobów, tak? Czyli zajmowanie się kwestiami podatkowymi może odwrócić czas i zasoby od prowadzenia i rozwoju firmy. Niepewność, ponieważ przepisy i regulacje podatkowe mogą się często zmieniać. Ogólnie rzecz biorąc, obawa przedsiębiorców przed organami podatkowymi często wynika z połączenia czynników, w tym ze złożoności przepisów podatkowych, potencjalnych konsekwencji nieprzestrzegania przepisów oraz wymagającego zaangażowania zasobów, charakteru rozwiązywania kwestii związanych z podatkami. Dlaczego przedsiębiorcy boją się organów Krajowej Administracji Skarbowej? To bardzo dobre pytanie, na które odpowie mój gość, Sylwia Bulzacka, właścicielka firmy w Biuro Usług Prawnych FORSETI. Sylwia jest doświadczoną i uwaga, tutaj trudne słowo, administratywistką, która posiada już kilkunastoletnie doświadczenie operacyjne, gdzie w organach Krajowej Administracji Skarbowej. Jest również wysokiej klasy specjalistą do spraw egzekucji administracyjnej i sądowej, posiadającą doświadczenie w zakresie postępowań kontrolnych, egzekucyjnych, podatkowych i karno-skarbowych. Dzień dobry, Sylwio.
Dzień dobry.
No to na rozgrzewkę powtórzę jeszcze raz to pytanie. Dlaczego przedsiębiorcy boją się organów Krajowej Administracji Skarbowej? Wiesz co, Sylwia, przeczytałam taką wypowiedź byłego już wiceministra finansów Mariana Banasia z 2018 roku wprawdzie, ale na spotkaniu z przedsiębiorcami powiedział: uczciwi podatnicy i legalnie działający przedsiębiorcy nie muszą obawiać się kontroli podatkowych czy celno-skarbowych, a proces uszczelnienia systemu podatkowego opiera się na eliminacji omijania i łamania prawa, na zwalczaniu patologii. No dobrze, skoro tak, to dlaczego przedsiębiorcy boją się organów Krajowej Administracji Skarbowej?
Co do zasady, do zadań Krajowej Administracji Skarbowej należy realizacja polityki podatkowej państwa polskiego i ustaw podatkowych. Organy te stoją na straży prawidłowego wywiązywania się podatników z obowiązków podatkowych. Opierają się na przepisach prawa, działając do tego Z takim dodatkowym elementem władczości administracyjnej. Organy KAS posiadają więc pozycję nadrzędną w stosunku do podatnika, a szerokie możliwości interpretacyjne wynikające z niedopracowania ustaw, istniejących w nich lukach prawnych oraz niejednolitości orzecznictwa sądów administracyjnych powodują, że podatnik pomimo swej rzetelności w rozliczaniu się z fiskusem nie może być spokojny o rozstrzygnięcie w swojej własnej sprawie. W związku z tym przedsiębiorca stojący w obliczu kontroli podatkowej, postępowania podatkowego prowadzonych przez Urząd Skarbowy lub Urząd Celno-Skarbowy, czy postępowania egzekucyjnego doznaje emocji związanych ze strachem i stresem.
A właśnie, czyli tutaj te emocje nami rządzą i strach, i to jest to dobre stwierdzenie, które powiedziałaś, że takie mają pozycję władczą w stosunku do przedsiębiorców, mimo że tak naprawdę powinni działać na rzecz przedsiębiorców, mam takie poczucie. Jeszcze dodam, że przecież jest bardzo dużo materiałów dostępnych w sieci, prawda, które mogą też powodować taki chaos informacyjny.
Jak najbardziej zgadzam się z tym, aczkolwiek organy Krajowej Administracji Skarbowej nigdy nie działają na rzecz przedsiębiorców. Działają na rzecz Skarbu Państwa. Odpowiadają za realizację wpływów podatkowych do Skarbu Państwa. Więc jeżeli tylko można znaleźć coś, co spowoduje, że organ uzna, że podatnik obliczył zbyt mały podatek i zbyt mały podatek wpłacił, to z pewnością zostanie to odnalezione i wystąpi domiar podatkowy.
No, trochę poczułam to na własnej skórze, jak rozliczyłam już PIT za zeszły rok. No dobrze, ale to powiedz, Sylwia, w takim razie, jakie mogą być konsekwencje chyba dla przedsiębiorców, tak, dla podatników działań tych organów?
Nie są to miłe konsekwencje i zawsze, zawsze są boleśnie odczuwane przez przedsiębiorców. Urząd Skarbowy i Urząd Celno-Skarbowy w swoim zakresie posiadają funkcje kontrolne i egzekwujące właściwy wymiar podatku. Są to takie funkcje, które przedsiębiorcy bardzo źle się kojarzą z uwagi na uciążliwość samego procesu gromadzenia materiału dowodowego, ale z uwagi na sankcje związane z wykryciem uchybień i nieprawidłowości w toku kontroli mają również przełożenie najczęściej finansowe. Mamy w związku z tym do czynienia z sankcją w postaci domiaru podatkowego.
Co to takiego domiar podatkowy?
Organ podatkowy wylicza prawidłowy podatek, jaki winien być przez przedsiębiorcę odprowadzony. Czyli sprawdza, czy podatnik prawidłowo zastosował przepisy ustaw podatkowych, czy prawidłowo uznał koszty za koszty uzyskania przychodu, czy prawidłowo odliczył od podatku VAT należnego podatek VAT naliczony. Jeżeli powstanie różnica na korzyść Skarbu Państwa, Nazywana jest domiarem podatkowym. Dodatkową konsekwencją domiaru podatkowego jest to, że od terminu płatności tego podatku zostaną naliczone odsetki. I ponieważ te kontrole najczęściej odbywają się w ostatnim roku przed przedawnieniem obowiązku, to odsetki obejmują nawet 4 lata.
Czyli lepiej zapłacić od razu.
Lepiej zapłacić od razu, ponieważ jeżeli nie zapłacimy, naliczone zostaną odsetki.
<laughs>
Z kolei, jeżeli nie będziemy w stanie zapłacić tego domiaru podatkowego, powstanie nam kolejna konsekwencja, czyli wszczęcie postępowania egzekucyjnego, gdzie już oprócz naliczonych odsetek dodatkowo zapłacimy koszty egzekucyjne, a kolejna dotkliwość i jeszcze częściej bardziej bolesna niż same sankcje finansowe, to niemożność dysponowania swoim własnym majątkiem, gdyż organ egzekucyjny w celu realizacji zaległości podatkowych stosuje środki przymusu i pewnego dnia podatnik przestaje decydować o tym, co dzieje się z pieniędzmi, które wpływają na jego konto.
Czyli to konto może być zablokowane po prostu.
Tak, oczywiście, tak, dochodzi do zajęcia prawa majątkowego stanowiącego wierzytelność z rachunku bankowego lub dochodzi do zajęcia wierzytelności bezpośrednio u naszych kontrahentów, u kontrahentów przedsiębiorców, przez co podatnik nie ma wpływów i nie dysponuje swoimi pieniędzmi. Wszystkie pieniądze są przekazywane na poczet zaległości podatkowych, kosztów upomnienia, odsetek i kosztów egzekucyjnych.
Czyli płynność finansowa w zasadzie ustaje i może to oznaczać poważne problemy i zamknięcie firmy w krótkim czasie.
Tak, na pewno skutkuje to utratą płynności finansowej, ale oprócz takich podstawowych środków zmierzających do zaspokojenia wierzyciela, mamy również egzekucję z ruchomości i nieruchomości, więc przedsiębiorca może stracić swoje pojazdy, może stracić również swoje nieruchomości. A najbardziej chyba dotkliwą sankcją, która zdarza się w przypadku podejrzenia o posługiwanie się nierzetelnymi fakturami i wyłudzanie podatków VAT, są sankcje w postaci pozbawienia wolności.
No to podkreślę jeszcze to, bo powiedziałaś na początku, że z założenia KAS, czyli Krajowa Administracja Skarbowa, dba faktycznie o realizację dochodów z tytułu podatków, należności celnych, opłat, jakichś nieopodatkowanych należności budżetowych. Chroni tym samym interesy Skarbu Państwa i nawet obszaru celnego Unii Europejskiej, ale przecież też zapewnia obsługę i wsparcie podatników, wsparcie w prawidłowym wykonywaniu obowiązków podatkowych i celnych. Właśnie po to z założenia, żeby tych zaległości nie było, ale jednak tak to nie działa. To powiedz, czy przedsiębiorca ma możliwość albo w jaki sposób powinien reagować na działania Krajowej Administracji Skarbowej?
Ustawodawca wyposażył podatników w szereg praw, które Mają przeciwdziałać dawaniu jednostronnych rozstrzygnięć bez możliwości obrony stronie słabszej w toku postępowania, czyli tą stroną słabszą jest przedsiębiorca. Poza tymi obowiązkami, szeregiem obowiązków, jakie mają przedsiębiorcy, są to prawa do czynnego udziału w postępowaniu. To czynne uczestnictwo w postępowaniu polega na wglądzie i kontroli akt sprawy. Strona może kierować wnioski, wyjaśnienia, dowody w sprawie. Służą jej również środki odwoławcze i zaskarżenia, gdyż organy KAS działają w trybie dwuinstancyjności. Oznacza to, że od większości decyzji wydanych w pierwszej instancji, czyli na poziomie Urzędu Skarbowego lub Urzędu Celno-Skarbowego, istnieje możliwość odwołania się do drugiej instancji, czyli do Izby Administracji Skarbowej. Ponadto, nawet jeżeli nie uda nam się uzyskać korzystnego dla strony rozstrzygnięcia w toku drugiej instancji, przedsiębiorca, podatnik ma również drogę sądową, ponieważ w Polsce mamy do czynienia z funkcjonowaniem sądów administracyjnych. I tu również mamy dwuinstancyjność. Mamy Wojewódzki Sąd Administracyjny i Naczelny Sąd Administracyjny.
No dobrze, ale to trwa, prawda? Te procesy trwają, a w tym czasie no pytanie, czy mamy jeszcze właśnie to zajęcie na przykład na rachunku bankowym, prawda? Więc do czasu rozstrzygnięcia, no to przedsiębiorca może mieć poważne problemy, prawda?
Oczywiście, ale tutaj w toku większości postępowań mamy takie szczególne środki dotyczące danego postępowania. I na przykład w postępowaniu egzekucyjnym służą nam zarzuty, skarga na czynność. Możemy złożyć wniosek o częściowe zwolnienie spod egzekucji zastosowanego środka lub całkowite jego zwolnienie spod egzekucji. Możemy w każdym momencie dbać o swoje prawa. To tylko to, że podatnicy nie wiedzą, z jakich praw mogą skorzystać i co zrobić, powoduje to, że na końcowym etapie bardzo trudno jest już odwrócić wszystko, co się zdarzyło i wszystkie decyzje, jakie zapadły. To, co jest być może najgorsze w tej całej sytuacji, to to, że podatnicy z reguły unikają kontaktu z Urzędem Skarbowym, unikają odbierania korespondencji, nie stawiają się w Urzędzie Skarbowym, myśląc, że może w ten sposób urząd trochę straci ich z oczu i zapomni. No niestety tak się nie dzieje.
To chyba najgorsze, co można zrobić, prawda?
Oczywiście jest to najgorsze, ponieważ jeżeli chodzi o odbieranie korespondencji z urzędów, mamy do czynienia z tak zwaną fikcją prawną, która powoduje, że nawet jeżeli nie odbierzemy tej korespondencji, urząd uzna ją za doręczoną.
<laughs>
A dla nas skutek negatywny jest taki, że my nie wiemy, jakie to było pismo i co w naszej sprawie się dzieje. Nie mogliśmy w porę podjąć reakcji, nie zadbaliśmy o to A później na reakcję często jest zbyt późno.
Czyli zachęcamy do nieunikania, powiedzmy w cudzysłowie, odpowiedzialności, ale przede wszystkim takiej najprostszej sprawy odbierania korespondencji, bo i tak mogę powiedzieć, że Urząd Skarbowy nas dopadnie. <laughs>
<laughs> Może nie dopadnie. Urząd ma obowiązki w toku postępowania, tak? Są na niego nałożone terminy, kolejność wykonywanych czynności, więc urząd będzie konsekwentnie realizował swoje postępowanie, a my będziemy żyć w nieświadomości, co się dzieje i będziemy czekali na końcowy efekt.
Który może być dla nas tragiczny nawet w skutkach.
Oczywiście może być tragiczny, może skończyć się tak wysoką odpowiedzialnością, że przedsiębiorca, podatnik musi postawić swoją firmę w stan upadłości.
Czyli tak, brak wiedzy, ale też odpowiedniego wsparcia budzi bez wątpienia wśród przedsiębiorców strach, a okazuje się, że mają narzędzia do obrony przed organami państwowymi. Dlaczego więc tak się dzieje? Być może nie korzystamy właśnie z tych narzędzi do obrony. Czy tutaj masz doświadczenie w tym obszarze?
Tak, oczywiście przez 15 lat mojej pracy w organach Krajowej Administracji Skarbowej nabyłam przeświadczenia, że po pierwsze podatnicy najczęściej nie wiedzą, że takie prawa im przysługują, a nawet jeżeli wiedzą, nie potrafią z nich korzystać, ponieważ przedsiębiorca na co dzień nie jest prawnikiem, nie jest doradcą podatkowym, nie jest księgowym, nie jest administratywistą. Język urzędowy jest trudny, nikt z podatników na bieżąco nie śledzi ustaw. W obliczu postępowania kontrolnego, podatkowego, egzekucji, często strach powoduje, że podatnik boi się korzystać ze swoich praw, myśląc, że rozdrażni tym organ. Więc tutaj przede wszystkim mamy nieświadomość lub lęk przed skorzystaniem ze swoich praw. To, co podatnik może zrobić najgorszego, to nie reagować. Boimy się.
Tak, czyli reagujmy, reagujmy, absolutnie.
Tak, reagujmy. Zawsze mamy do dyspozycji wyspecjalizowane biura prawne, ludzi, którzy znają przepisy prawa materialnego i procesowego, którzy zawsze nam pomogą. Podatnicy nie wiedzą, że w ramach pełnomocnictwa szczególnego fachowiec, specjalista w danej dziedzinie może praktycznie zastąpić ich w większości czynności prowadzonych przez organ.
No, to jest duże ułatwienie, tak.
Pełnomocnik odbierze korespondencję, dokona wglądu do akt, zapozna się ze sprawą, w porę zareaguje na korespondencję, odpowie na na pytania organu, złoży wyjaśnienia, złoży wnioski dowodowe, przez co przyczyni się do możliwości uzyskania pozytywnego rezultatu danego postępowania, dla podatnika oczywiście pozytywnego.
A właśnie. Czyli warto też korzystać ze wsparcia, absolutnie i nie ignorować kwestii związanych właśnie z podatkami, z VAT-em, z tym wszystkim, co nas obciąża w związku z prowadzeniem działalności. Muszę powiedzieć jeszcze o ważnej rzeczy, bo mam wrażenie, że to nie wybrzmiewa, bo dzisiaj mówimy o tym strachu, bo on w dużej mierze dotyka polskich przedsiębiorców, ale kierunki działania i rozwoju Krajowej Administracji Skarbowej, które zostały przewidziane na lata 2021, a teraz już się kończą, 2024, to administracja przyjazna oraz wspierająca uczciwych podatników i przedsiębiorców, która miałaby być skoncentrowana na ich potrzebach, wykorzystująca nowoczesne technologie, zapewniająca bezpieczeństwo finansów publicznych, będąca atrakcyjnym miejscem pracy i służby. Rozumiem, że do Ciebie trafiają przedsiębiorcy, którzy nie mają takiego zdania na temat <laughs> Krajowej Administracji Skarbowej i te założenia są pewnie słuszne, być może to już się zmienia, tak? W zależności od przecież jednostki, do której jakby podlegamy, tak? Bo w związku z miejscem zamieszkania jakby przynależymy do konkretnego na przykład urzędu skarbowego, ale do Ciebie trafiają osoby, które na przykład chcą się uchronić przed przykrymi konsekwencjami związanymi z kontrolami, prawda? To jak się uchronić właśnie przed tymi kontrolami czy postępowaniami, może nie uchronić, bo one i tak będą miały miejsce, ale przed przykrymi konsekwencjami właśnie.
Przede wszystkim najczęściej bywa tak, że o pomoc, mówimy tu konkretnie o mnie, o moich usługach, prosi podatnik, który jest już po przejściu pewnego etapu i zostało mu niewiele do stracenia, ponieważ po drodze stracił zdrowie, majątek i siły do walki.
Czyli za późno się zgłosił po prostu.
Tak, z reguły podatnicy zgłaszają się zbyt późno. I chciałabym tutaj nadmienić, że jeżeli chodzi o organy Krajowej Administracji Skarbowej, absolutnie nie mówimy tutaj o tym, że urzędy nie są przyjazne. Owszem, one są przyjazne. Tutaj przez szereg lat bardzo zmieniły się uwarunkowania i wymogi w stosunku do pracowników Krajowej Administracji Skarbowej. Ale nie chodzi o to, jak podatnik jest potraktowany, kiedy przyjdzie do urzędu i miłe osoby wytłumaczą mu wszystko. Chodzi o to, że mamy u nas W naszym kraju bardzo zawiłe prawo podatkowe i nawet jeżeli wydaje nam się, że wszystko wykonujemy prawidłowo w 100%, to możliwości interpretacyjne, jeżeli chodzi o prawo, jeżeli chodzi o luki w tych przepisach i o bardzo rozbieżne orzecznictwo sądów administracyjnych, podatnik może się w tych meandrach zagubić. I absolutnie tutaj przyjaźń urzędu nie pomoże w tym, tak? Jeżeli mamy do czynienia z kontrolą podatkową, to nie jest po to, żeby pokazać podatnikowi, mój drogi, popraw się, coś robisz źle. Nie. Kontrola polega na tym, że musi wychwycić uchybienia, nieprawidłowości i wyciągnąć wobec podatnika konsekwencje. Podatnik nie musi mieć zamierzonych błędów, a biura rachunkowe często też mogą się pomylić. Niestety trudno jest nadążyć za ciągle zmieniającymi się przepisami prawa i za bardzo dużą złożonością tych przepisów.
Zgadza się. W obrębie prawa pracy dokładnie też tak jest, o którym opowiadam w odcinkach podcastu. No, drogi przedsiębiorco, przede wszystkim strach nie jest dobrym doradcą, więc nie bójmy się przede wszystkim kontaktu z organem, odbierajmy korespondencję, bo to jest bardzo ważne i nie musimy też być ekspertami w każdej dziedzinie, zwłaszcza prawa podatkowego, więc korzystajmy ze wsparcia, zanim będzie za późno. Moim gościem w odcinku była dzisiaj Sylwia Bulzacka, właścicielka firmy w Biuro Usług Prawnych FORSETI. Bardzo Ci dziękuję za tą wartościową rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jeśli uważasz, że taki podcast jest potrzebny, oceń go na iTunes oraz Spotify oraz stuknij subskrybuj. I jeśli uważasz, że słuchasz podcastu, który na pewno spodoba się koledze lub komuś z rodziny, udostępnij ten podcast. Dzięki i do usłyszenia.